Mam męża, jeszcze nie mam dzieci, ale już gdzieś to tam e, tak, no...
Instynkt macierzyński budzi się powoli.
O Jezu, już mam od lat ten instynkt. Ja już bym chciała mieć tak trójkę.
To do roboty.
No i co zawsze taki żart mówię, że jak mam przez internet sobie zrobić te dzieci, jak mój mąż jest w Stanach.
No ale czasem się spotykacie chyba.
No <laughs> czasem tak, to prawda. Nie, rzeczywiście dzieci są w planach. Zobaczymy, jak wyjdzie. Wyjdzie jak Bóg da. I mam nadzieję, że da nam, że będziemy mieć przynajmniej trójkę, ale nie wiem, nie wiem, jak to się potoczy.
Powiedz, jak y, wy znosicie rozłąkę? Mieszkacie oddzielnie już ile to lat mija?
My mieszkamy i nie mieszkamy razem, więc są takie okresy, że jak jesteśmy razem, to jesteśmy non-stop razem do, i staramy się tak dużo czasu spędzać razem, że jak rzeczywiście przychodzi ta rozłąka, to już się cieszymy trochę. <laughs> Ostatnio tak dużo czasu spędziliśmy naprawdę razem i tak, bo on miał, znaczy byliśmy dwa miesiące tak naprawdę non-stop razem.
Dużo, czyli ile?
Ja tam miałam swoje różne rzeczy i projekty, aczkolwiek on miał przerwę od szkoły, więc jak kończyłam pracę, to od razu się z nim widziałam i spędzałam cały czas z nim. I słuchaj, jak on już wyjeżdżał, to ja mówię, o jak będzie śmiesznie, że będę sama w domu, jeden dzień, nikt mi nie każe wstawać wcześniej, zrobię sobie co chcę na śniadanie, bo tak to zawsze coś dla niego robię, on je zupełnie inne rzeczy niż ja, więc muszę tak podwójnie starać się być dobrą żoną i tak dalej. No ale już po paru dniach tęsknisz, więc gdzieś tam to jest fajne, bo nie ma nudy przynajmniej w naszym związku. No, lepiej tęsknić niż właśnie mieć siebie, e, mieć przesyt e, swojej, tej drugiej osoby. Mm. No nie wiem, w każdym związku są takie chyba różne trudności. U nas są te właśnie geograficzne i e, dystansowe, ale kończy szkołę już mój mąż e, niedługo, więc pewnie będziemy w jakimś określonym miejscu na dłużej.
Może w Polsce?
Zobaczymy, zobaczymy.
Wspólne show, wspólny kanał na YouTube, to by było coś.
Nie, jemu zupełnie nie takie rzeczy w głowie.
Ale twój mąż jest tancerzem też, aktorem.
On... Nie, zupełnie nie. Był, skończył tak rzeczywiście wyższą szkołę aktorską ze mną, byliśmy razem na jednym roku i tak się poznaliśmy, ale teraz zupełnie zmienił profesję już od paru lat i kończy dyplomację w Waszyngtonie w podrządowym programie S A I S, który jest najlepszym na świecie programem dyplomacji, więc będzie w tym świecie działał, funkcjonował.
Mhm.
Codziennie czyta, codziennie studiuje politykę i stosunki międzynarodowe, więc ja tak samo, żeby mieć o czym z nim rozmawiać. Uważam, że rola żony ambasadora jest bardzo fajna pod tym względem, że jesteś dla ludzi. I gdzieś tam ja zawsze byłam dla ludzi, bo to, co robimy, jest dla innych, więc mam nadzieję, że jak będę już bardziej dojrzałą kobietą, też jakoś się sprawdzę w tej roli, aczkolwiek ja nie wiem, czy on będzie ambasadorem. On ma tak różne jakieś tam e, pomysły na użycie tej dyplomacji, że ja sama już nie wiem. Tak naprawdę musiałaby się jego spytać, bo on zmienia cały czas zdanie. Ale jest bardzo ambitny, więc, więc wiem jedno, że będzie to na pewno coś ambitnego i mm, coś, z czego będę dumna.